Mamy dzisiaj trzeci dzień zdjęciowy dla nowej kampanii dla Otodom. Zdjęcia realizujemy w trzech lokacjach. Na planie jest około 60 osób, nawet ponad. Realizacja tych spotów była dosyć dużym wyzwaniem. Wszystko dzieje się zgodnie z zaplanowanym timingiem. Dzisiaj skończymy zdjęcia i przed nami postprodukcja. Już teraz widać, że te obrazki są świetne.
Razem z ekspertami, których zaprosiliśmy do tego projektu, wybraliśmy 3 zmiany, które łamią pewne stereotypy w ogóle myślenia, jak powinno się mieszkać.
Mamy opowieść o gościu, który nie radzi sobie w relacjach z ludźmi i dlatego mieszka z psem, który go otwiera przed innymi. Mamy babcię, która mieszka razem ze swoją wnuczką. W jakiś tam stopniu są rówieśniczkami. I ostatnią historią jest historia patchworku, w której dwie rodziny się spotykają ze sobą, dzielą ze sobą dzieci w jakiś sposób. I tak naprawdę te wszystkie trzy historie są odpowiedzią na to, że świat jest dużo bardziej płynny i pewne rzeczy nie przystają, więc trzeba ten świat zacząć opisywać na nowo.
Najważniejsze jest to, żeby znaleźć chemię i otaczać się ludźmi, którzy jakby rozumieją tą prawdę, o której chcemy mówić, bo ona wtedy w takim naturalnym przebiegu po prostu się pojawia. To nie są sceny wygrane po raz 30 tych samych emocji, tylko jakby ilustrujemy życie naszych bohaterów, życie domu, ilustrujemy prawdę w tym wszystkim i takie żyćko, no.
A prawda i uczciwość wobec klientów to chyba najważniejsze, co nam zostało jeszcze.
Szukaliśmy jakiegoś takiego braku perfekcji, pewnego życia w tym wszystkim, żeby można byłoby w tych ludzi uwierzyć, żeby te gesty nie były wypracowane, tylko były elementem jakiegoś większego procesu.
Ludzie zaczynają wchodzić w sceny, przeżywać faktycznie to, o czym rozmawiamy i tyle. No, czuję, że też ta praca ma jakąś taką wyjątkową wartość dzięki temu. Uwielbiam tak pracować i czuję, że to stwarza totalnie nowe możliwości i daje jakąś taką wyjątkową jakość w projektach reklamowych. Pewno jest to forma, która pozwala się do tej prawdy zbliżyć i wszyscy też czują, że na planie dzieją się jakieś magiczne rzeczy.
Drodzy, 2024, miło mi ogłosić, że nowy sezon nadchodzi.